Receba! Aqui é do Brasil!
Trigger digger skibidi.
ようこそ。私のソースサイフィー。やでやで。
Witam widzowie, jestem GigaNiga trzy trzy pięć, a dziś będziemy analizować Zaka T H B. Zaczynamy! Więc kim jest Zak? Zak jest prezenterem wiadomości w studiu T H B oraz bardzo fartownym człowiekiem. Jak widzimy na początku T H B jeden, gdzie udaje mu się dotrzeć do studia na czas tuż przed szesnastą dwadzieścia. Później zostaje porwany i w T H B trzy Zak jest pokazany w więzieniu, do którego wsadziła go babcia, gdzie zaczyna nagrywać content. Po trzech miesiącach Zak jest uratowany przez Rabusia i razem ruszają, aby pokonać babcię. Jego bronią wyborową jest siekiera, którą po raz pierwszy widzimy w T H B trzy, gdzie trzyma ją po wydostaniu się z więzienia. Zak i Rabuś razem przechodzą przez pomieszczenia w budynku T H B, w których napotykają między innymi Psy Patrol oraz cywilizację skoków narciarskich. Umiejętności. Ta sekcja będzie krótka, więc do roboty. Zwinność i szybkość. Zak był w stanie wyminąć kilka ataków od babci, a nawet niektóre sparować, coś co udało się niewielu. Wytrzymałość. Atak babci, który posłał go w ścianę, nie znokautował go, a ściana nie była rozwalona, co pokazuje to, ile Zak jest w stanie wytrzymać. Trochę później Zak był w stanie wytrzymać kilka uderzeń od babci i nawet nie wyglądał na poszkodowanego. Jednak każdy ma swoje limity, prawda?
Ze mną nie będzie tak łatwo.
Siła. Jeden cios Zaka wystarczył, aby złodziej slash rabuś umarł, przez co możemy zobaczyć, jaki silny on jest.
Dobra, czas na ostateczny atak. Szykuj się! No nie, no znowu!
Overall, tak w sumie to Zak jest całkiem mocną postacią i dałbym go na S tier.